Nie jest tajemnicą, że w powiecie działdowskim jest do zrealizowania wiele inwestycji, w tym kluczowych, takich, które wpłyną na pozytywny odbiór miejsc, które czeka zmiana.
Przede wszystkim kontynuacja już tych rozpoczętych inwestycji, które w tej chwili mamy, a mianowicie Branżowe Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego w Malinowie, czyli remont byłej obory, która jest w trakcie, do, do końca roku powinna być zakończona. Następnie za chwilę rozpoczynamy, będziemy ogłaszać przetarg, będziemy rozpoczynać remont internatu w Malinowie pod potrzeby domu seniora i pomieszczeń dla pielęgniarek i na rehabilitację. No i oczywiście kolejne rzeczy związane z naszą oświatą, czyli termomodernizacja zespołu szkół w Iłowie Osadzie.
W samorządzie powiatu działdowskiego radni jak na razie są zgodni. Starosta nie kryje zadowolenia. Przy takim składzie osobowym decyzje będą podejmowane bezkonfliktowo. Wiele na to wskazuje.
Udało się wybrać władzę w, w, w powiecie działdowskim, czyli zarząd, prezydium rady. Na najbliższej sesji będziemy jeszcze wybierali składy komisji, więc jak gdyby główne zadania już zostały wykonane.
Nowy skład rady to prawdziwa ruletka, tym większa radość w powiecie z obrotu spraw. Starostwo liczy na zgodne decyzje. Tu ten model sprawdza się. W myśl słów zgoda buduje, niezgoda rujnuje.